Przejdźmy do zadania siedemnastego. Na rysunkach mamy cztery pary trójkątów różnych, na którym rysunku trójkąty nie są, nie są przystające. Bardzo ważne jest podkreślone, że nie mają być przystające. Wybierz odpowiedź spośród podanych. Tutaj w zadaniu czwartym mamy mm, dwa trójkąty egipskie. Od razu możemy je uzupełnić. Yy, I one są przystające, mają boki trzy, cztery, pięć. Korzystamy yy, z podobieństwa trójkątów trzy, cztery, pięć, yy, czyli bok, bok, bok. Yy, Przejdźmy tutaj do następnego. Yy, Zwróćmy uwagę, że jeżeli kąt jest prosty, no to wtedy suma pozostałych dwóch to jest dziewięćdziesiąt, czyli jeżeli tu jest pięćdziesiąt dwa, to tu musi być trzydzieści osiem. Natomiast jeżeli tu jest czterdzieści jeden, to tu będzie czterdzieści dziewięć. Czy się zgadza? Zgadza się. Tu się zgadza? Zgadza się. Zwróćmy uwagę, że mimo że przeciwprostokątne są po pięć, to kąty się nie zgadzają. I ten, i ten, i ten, i ten nie są takie same. Dziewięćdziesiątki no nie bierzemy nawet pod uwagę, tylko te. I te właśnie nie są przystające, zaznaczamy przykład C.